Cześć! Dzisiaj zwiedzimy sobie koszary oraz kilka obiektów wchodzących w skład Twierdzy Modlin w Nowym Dworze Mazowieckim. Pierwsze umocnienia w pobliżu Modlina budowane były już w 1655 roku przez wojska szwedzkie, które istniały do 1660 roku. Następnie w 1806 roku Napoleon podejmuje decyzję o budowie fortyfikacji. Wzniesiono wówczas ziemno-drewnianą twierdzę z pięcioma bastionami. Do 1812 roku powstaje zasadniczy zrąb twierdzy składający się z obramowania głównego, trzech wysuniętych koron oraz umocnień na przedmieściach. Były to fortyfikacje ceglano-ziemne wznoszone według nowoczesnej myśli francuskiej. 5 lutego 1813 roku nastąpiło pierwsze oblężenie twierdzy przez wojska rosyjskie, które trwało do grudnia. W okresie Królestwa Polskiego w twierdzy stacjonowały nieliczne oddziały armii polskiej i radzieckiej. W czasie powstania listopadowego od 4 grudnia 1830 roku do 9 października 1831 roku twierdza była główną bazą wojsk powstańczych. Po klęsce powstania nazwę Modlin przemianowano na Nowogeorgiewsk, która przetrwała do 1915 roku. W 1832 roku rozpoczęto budowę kompleksu koszarowego o długości 2250 metrów, mogącą pomieścić 20 tysięcy żołnierzy. W drugiej połowie XIX wieku fortyfikację wzmocniono, wznosząc mur zewnętrzny i stawiając pierwszy łańcuch fortów. W latach 1912-14 dobudowano kolejną linię 10 fortów. Podczas I wojny światowej po 10 dniach walki twierdza kapituluje i zostaje obsadzona załogą niemiecką. Dopiero po wojnie obiekt przejmuje Wojsko Polskie. Już w lutym 1919 roku wybucha wojna polsko-radziecka. W tym czasie wojskom radzieckim udaje się zdobyć kilka fortów, lecz tylko na krótko. W okresie międzywojennym w koszarach mieściła się szkoła kadetów, szkoła podchorążych, broni pancernych, centrum wyszkolenia saperów i wiele innych prestiżowych jednostek Wojska Polskiego. We wrześniu 1939 roku twierdza broni się przez 18 dni, po czym kapituluje. Zostaje odbita przez wojska radzieckie 18 stycznia 1945 roku. Po II wojnie światowej teren przejmuje Wojsko Polskie. Od tego czasu w tym miejscu znajdowała się Oficerska Szkoła Broni Pancernej, Podoficerska Szkoła Saperów, Pułk Łączności, Batalion Radiotechniczny oraz archiwa MON i Wojsk Lotniczych. W latach 50. zostaje wybudowane lotnisko. Powstaje Wyższa Szkoła Pilotów, później przekształcona w Centrum Szkolenia Lotniczego oraz 38. Lotniczy Pułk Szkolny, należący do Wyższej Oficerskiej Szkoły Lotniczej w Dęblinie. Obecnie większa część kompleksu należy do prywatnych właścicieli.
Niektóre z nich zostały udostępnione dla turystów, w tym największa z nich, koszarowiec, w którym stacjonuje garnizon Modlin.
Twierdza skrywa wiele ciekawostek. Oto kilka z nich. Baśka Murmańska to niedźwiedzica polarna pochodząca z północnej Rosji. Została oswojona i przyjęta na stan do batalionu Murmańczyków stacjonujących w twierdzy. Baśka brała udział w defiladzie na Placu Saskim. Potrafiła maszerować na dwóch łapach razem z żołnierzami, a nawet zasalutować przed Józefem Piłsudskim. Niedźwiedzica została zabita przez chłopów, kiedy to uciekła z twierdzy i zbliżyła się do pobliskiej wsi. Koszarowiec jest najdłuższym budynkiem w Europie i drugim co do długości na świecie. Konstrukcja liczy 2250 metrów, w której spokojnie mogło mieszkać 20 tysięcy żołnierzy. Od niedawna w korytarzach koszarowca raz w roku odbywają się biegi. Tankietka TK-1 to prototyp małego czołgu, który był testowany i modernizowany w Modlinie. Po wprowadzeniu nowszych wersji czołg TK-1 został ustawiony na kamiennym postumencie w twierdzy. Prototyp skradły wojska niemieckie w 1944 roku. W 2019 roku do twierdzy trafia wiernie odwzorowana replika tankietki. Dodatkowo przestrzenie twierdzy niejednokrotnie służyły za plan zdjęciowy. Kręcono tu filmy takie jak CK Dezerterzy, Pan Tadeusz, Wesele, Bitwa Warszawska 1920, Czas Honoru oraz wiele innych.